My oddajemy głos ludziom, bo oni wiedzą najwięcej. Sami sprawdźcie Ulica Mówi tylko w Mixtape TV.
Czym jest dobre wychowanie? Tak w dwóch słowach.
Dobre maniery?
Dobra, a jakaś taka dobra maniera?
Nie wiem, no bycie kulturalnym, zachowywanie się w ramach określonych zasad, które są w społeczeństwie.
Dobre wychowanie to są chyba te wartości, które powinno się przekazać tej
Potomstwu.
potomstwu, dokładnie tego słowa szukałem.
Okej. Dobra, czyli dobre wartości po prostu, okej.
Dobre wychowanie jest to szacunek dla każdej osoby. Znaczy, bardziej coś tego typu, że jeżeli ta osoba daje nam szacunek, to my też powinniśmy dawać.
Czyli w dwie strony ma to działać.
Tak, to w dwie strony.
Okej.
Myślę, że dobra relacja z rodziną, z rodzicami.
Okej.
No i w sumie to nie wiem, no ogólnie chyba relacja dobra, kontakt, żeby po prostu dziecko miało z rodzicem dobry kontakt.
Dobre wychowanie według mnie to są dobre zasady, które zostały gdzieś wpojone dla nas, do jakichś autorytetów albo osób nam bliskich, które chciałyby pokazać nam świat tak, jak powinien, no, według nich też wyglądać, no według właśnie jakichś określonych zasad.
Jaką część garderoby cenisz sobie najbardziej?
Buciki chyba, buciki, no.
Tak? Jakiś konkretny krój?
Wiesz co, nie, ale ważne, żeby były czyste.
O, to bardzo ważne.
Tak.
Bo nawet najładniejsze buty brudne mogą być takie, no niezbyt wyjściowe.
Zgadzam się.
Ja akurat nie mogę tutaj podeprzeć tego.
Ja powiem tak, twoje buty może nie są nowe, ale widać właśnie, że o nie dbasz, nie? Że jak się ubrudzą, to je czyścić. Widzisz?
Stary, one mają 2 tygodnie. No właśnie, <laughs> więc nie brnijmy w to.
Bluzy.
Jakie konkretnie, nie wiem, z kapturem, ocieplane, kruneki?
Oversize'owe z kapturem.
I najwięcej takich masz w szafie?
Myślę, że tak.
Biżuteria.
A jaką konkretnie, nie wiem, naszyjniki, czy...
Naszyjniki.
Zawsze masz inny?
Tak.
Myślę, że górna część stroju i dodatki, biżuteria i tego typu.
No właśnie chciałem zapytać, jakie dodatki, a jaka biżuteria? Bo tutaj widzę szoker, są jakieś bransoletki.
Kolczyki właśnie, jakieś bransoletki, no właśnie głównie kolczyki.
Ja nie jestem jakiś taki lifestyle'owy, ale myślę, że zwykłe jakieś tisy, t-shirty, lubię jakieś takie właśnie oversize'owe, to jakieś tak czuję się po prostu wtedy lekko, luźno i jakby, no nie lubię takich właśnie obcisłych bardziej rzeczy, dlatego właśnie jak mam coś takiego luźnego, to wtedy czuję się fajnie.
Jak według ciebie mógłby wyglądać koniec świata?
No nie wiem, wielki konflikt kilku, że tak powiem, cywilizacji ze sobą, no i w pewnym momencie któraś przegnie, ta druga odpowie tym samym przegięciem i finito.
I finito.
Wojna albo jakieś takie katastroficzne bardzo, że jakieś takie, albo pożar całego świata.
I nic nie zostaje, w sensie pożar, wszystko płonie i...
Tak, albo ktoś wysadzi bombę i też zabije siebie przez przypadek, jakieś takie.
Jest policzone właśnie, że tam chyba wystarczy chyba 14 czy 15 bomb i właśnie cała, cała ludzkość znika.
Nie wiem, szczerze nie wiem. Może coś nas walnie, może słońce wybuchnie, no.
Ale także się, nie wiem, słońce wybucha i wszyscy znikają, czy ktoś jednak tam przeżywa?
No jednak chyba nie przeżywa, jeżeli gwiazda wybuchnie, no to... No chyba nie przeżyje.
Czyli wszyscy kaput i koniec, i od nowa kółko się zakręca.
No.
Kurde, ciężkie pytanie, wiesz co? No myślę, że jakąś apokalipsą, czyli no nagle brak ludzi, nie wiem, no coś musiałoby się zdarzyć. Sorry za przekleństwa, nie wiem. No ciężko mi na ten temat teraz powiedzieć, nie wiem co mogę, no jakieś, nie wiem, coś musiałoby się walnąć w ziemię.
Czyli jakaś asteroida czy coś takiego.
No, coś w tym stylu.
Jaka jest najgorsza zupa na świecie?
Grochówka. Grochowa, jakkolwiek się to nazywa.
No nie no, grochówka, dlaczego akurat ten? W sensie nie lubisz samego grochu czy zupy z niego zrobionej?
No tam jest wszystko po prostu, jest jakoś, no jest wszystko na Nie, właśnie nie.
No to chyba kozak właśnie, że jest wszystko.
Nie wiesz, co jesz, to można wrzucić wszystko.
Szczawiowa.
Dlaczego szczawiowa?
Nie lubię jej. Nie wiem, nie lubię smaku.
A jakby to była ostatnia rzecz, którą musisz zjeść na ziemi, to też nie? Czy zagryziesz zęby i zjesz?
No zjem, no.
Kalafiorowa.
Przepycha jest! Dlaczego? Będę bronił tej kalafiorowej. Dlaczego? Przecież to zdrowe warzywo, pyszne jest.
Po prostu nie lubię kalafiorów.
Co ci kalafiory zrobiły?
Nie przepadam po prostu.
Po prostu od dziecka.
Tak.
Nie lubię zupy ogórkowej.
Dlaczego?
Bez... Niedobra, zbyt kwaśna.
Po prostu tak nie wchodzi ci.
Tak, dokładnie. No nie lubię po prostu.
A jakbyś do babci pojechał na obiad i by ci zaserwowała...
Nie, no to babci to trzeba zjeść, nie? To nie ma opcji.
Na jakiej części ciała w życiu byś sobie nie zrobił tatuażu i jakiego wzoru byś sobie nigdy nie zrobił?
Wiesz co, raczej decyzja o tatuażu to jest decyzja, no z jednej strony poważna, bo zostaje to z tobą na zawsze, z drugiej strony niepoważna, bo to jest tylko życie, więc tak.
No właśnie.
Nie jestem fanem tatuaży, więc raczej bym sobie w ogóle ich nie zrobił, ale jeżeli miałbym już wskazać tą jedną część, to słyszałem, że boli właśnie w momencie, w którym jest gdzieś kość, no to tam bym nie No to bym nie chciał tam.
Potwierdzam, boli.
Chyba w ogóle na dłoniach tutaj.
Okej.
I żadnego, bo mi się szybko zmieniają gusty, więc myślę, że cokolwiek bym <laughs> zrobiła, to bym się za 2 tygodnie obudziła i stwierdziła, że jednak nie to.
Na łydce.
Dlaczego na łydce? Przecież to schowane, zawsze można ukryć.
No właśnie schowane, to tak ja bym chciała, że jeżeli już mam na tatuaż, żeby był widziany, no.
To na twarzy może.
No nie, na twarzy to jeszcze, bo ja...
Jeszcze nie.
Nie, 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 na twarzy nie.
Na twarzy.
Dlaczego na twarzy? To modne jest teraz, można teraz. Jakby to nie przeszkadza w pracy, w szkole.
Po prostu myślę, że bym tego żałowała w przyszłości na przykład, bo na innej części ciała to jeszcze da się coś z tym zrobić, ale na twarzy to po prostu mógł być problem.
Kurde, klatka piersiowa na pewno.
Dlaczego?
Nie za bardzo takie miejsce, nie podoba mi się po prostu. Nie wiem, może jakbym miał spoko klatkę, to okej, ale...
Zawsze można zrobić.
No można oczywiście, ale czy to się później jakoś nie, ten tatuaż nie rozciągnie? Nie wiem, no jakoś mi się nie podoba to miejsce.
W ilu językach policzysz do 10? Czekaj.
Ale tak na pewniaka, czy tak?
Tak na pewniaka, bo już taka jedna była, co na pewniaka i nie policzyła.
Kurde, to tak na pewniaka to może w trzech, Ale...
Okej.
O Jezu, w polskim, angielskim i we włoskim.
O, dawaj po włosku, po włosku dzisiaj nie było.
Uno, due, tre, quattro, cinque... O Jezu. Uno, due, tre, quattro, cinque... Kurwa, jak było sześć.
Seicento to jest chyba.
Seicento to jest chyba...
To jest 600, to jest 600, więc...
Seicento. Kurde, to jednak do pięciu policzę po włosku. Nada się, Nada się.
Dobra, ale... Nada się i tak jest okej.
Wielu, naprawdę.
No to dawaj, bo już tutaj się popisywali różni, że w 15, a...
Dobra, no to zaczynamy. One, two, three.
Nie no poczekaj, w ilu? Najpierw w ilu językach?
Angielski, hiszpański, chiński, japoński, albański.
Ta, wymienia teraz te najtrudniejsze, żebyśmy go nie mogli sprawdzić. Dawaj, dawaj po chińsku, dawaj po chińsku.
I R san si wu liu qi ba jiu shi. 10, no.
Co? To jak to tam do trzech?
San si wu liu qi ba jiu shi.
Dobra, a po japońsku?
Eczni, san shi go ro shi as kyu ju.
Widzowie, jeżeli to oglądacie, ktoś zna japoński i chiński, proszę zweryfikujcie to, bo ja nie jestem w stanie. Jakbyś miał wskazać, jaką rzecz w Polsce lubisz najbardziej?
Uhuhu.
Ciężkie pytanie, co?
Co lubię najbardziej w Polsce? No, szczerze nie bardzo wiele lubię w tym kraju, ale tak jakby lubię Warszawę.
O.
Lubię Warszawę.
W Polsce najbardziej to, że mamy cztery pory roku. I te cztery pory roku...
A to nie jest tak, że na całym świecie tak jest?
No nie.
No jak nie?
No nie.
To w Polsce jest tylko lato, jesień, wiosna i zima?
No nie, nie tylko w Polsce, ale na przykład są miejsca na świecie, gdzie nie są widoczne te cztery pory roku.
Nie wiem szczerze, tak najchętniej to bym w sumie wyjechała, ale
Aż tak, nie ma nic fajnego w tym kraju.
są. Tylko teraz tak.
Tylko teraz
<laughs> No właśnie.
Szczerze wakacje. Wakacje mam...
Wakacje są na całym świecie, nie?
Ja wiem, ale wakacje w Polsce, bo ja długo byłem za granicą i zawsze jakby jak wracałem do Polski, i wiem, że to jest dziwnie, że ludzie zazwyczaj z Polski wyjeżdżają na wakacje, a ja mam takie wspomnienie, że zawsze do Polski przyjeżdżałem na wakacje.
Co kto lubi, no a jaki region zwiedzasz?
Wiesz co, no jakoś właśnie Warszawę, Lubelszczyznę, teraz już mieszkam w Warszawie, ale kiedyś właśnie tam Warszawa, Lubelszczyzna, Polskie Morze, góry.
Co sprawia, że się uśmiechasz?
Znajomy i dobry film.
A jakiś, powiesz nam tytuł tego filmu, na przykład taki, wiesz, taki, że jak masz humor, to sobie go odpalisz i zawsze będzie dobrze.
Wilk z Wall Street.
Szczerze wszystko. Jestem bardzo optymistyczną taką osobą i cieszą mnie najmniejsze rzeczy. Akurat dzisiaj spotkałam się po raz pierwszy z koleżanką, z którą będę studiowała i bardzo cieszy mnie fakt, że już znalazłam taką osobę, z którą gdzieś tam dogaduję się i mam nadzieję, że właśnie te nasze trzy wspólne lata będą jak z bajki.
Dużo rzeczy, nie wiem. Przyjaciele, tak jakieś, nie wiem.
Ludzie i piękna pogoda.
A czyli dzisiaj wyjątkowo musisz być uśmiechnięty.
No wspaniale, no właśnie, jest moje ulubione połączenie, ulubione kombo, a gdzie jeszcze jest już południe? No, ledwo południe, no wspaniale.
Nie wiem, znajomi, jakiś dobry humor, ludzie, którzy się też uśmiechają, jakieś takie odwzajemnianie uśmiechu, jak świeci słońce, jest ładna pogoda.
My oddajemy głos ludziom, bo oni wiedzą najwięcej. Sami sprawdźcie Ulica Mówi tylko w Mixtape TV.